No, dzień dobry, dzień dobry moi mili. <clears throat> Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Za grosz talentu. E, przyznam dzisiaj, że jakby nie do końca mam pomysł na dzisiejszy odcinek. Odcinek będzie w serii Czyste Kartki, ale dzisiaj pomyślałam sobie, że, zajdę, że zajrzę wcześniej na moją tasiemkę i dzisiejsze hasło e, to jest bądź silniejszy niż Twoje wymówki. Be stronger than your Uh, tak, excuses. Dlatego sobie myślę, <laughs> że nie ma dzisiaj wymówki. E, I po prostu przykleję to hasło jako pierwsze, żeby ono ciągle mi tutaj przyświecało. E, I przygotowałam więcej takich taśm washi. E, mam też tutaj, jak zwykle, jakieś rzeczy do klejenia. Coś, co może nam dodać jakąś, jakieś fajne kreski. Tutaj przygotowałam też z szamponu do farbowania włosów jakieś takie ząbki. Mam też, słuchajcie, farbę do ciała, do malowania twarzy i wzięłam też szablon w kółeczka. Może też z niego coś zrobię, ale ja nie obiecuję. Jak zwykle, słuchajcie, nie wiem, co powstanie. O, teraz widzę, rzuciłam okiem, że mam gdzieś takie też karteczki pocięte. Coś mi nie wyszło, znając życie, i po prostu pocięłam karteczki, więc pewnie, a nóż widelec, z tego też skorzystam. Tak więc e, e, mam trochę materiałów i też znalazłam, słuchajcie, jak widać, znalazłam <laughs> gdzieś głęboko zakopane. E, kiedyś e, byłam w takiej fazie, że nie miałam kompletnie weny twórczej, kompletnie. I jedna z youtuberek e, zachęciła do tego, że jeżeli nie masz kompletnie weny, to po prostu rysuj. Bask, rysuj, baw się, cokolwiek. Nie patrz na to, czy kolory się dobrze układają, czy coś się nie działa, działa razem. W ogóle to nie jest ważne. Nie twórz kompozycji, tylko po prostu rób. Rób, żeby mieć jakby powód robienia, tak? Moim powodem, słuchajcie, naprawdę na jakimś... To jest papier z Ikei, chyba z ramek. Więc naprawdę na niczym takim ważnym po prostu zaczęłam sobie bazgrać i robić i tak powstały dwa takie obrazki, które są podobne w kolorystyce, jak widać w jakichś kształtach, liściach i tak dalej, ale nic nie przedstawiają i nie mają żadnego tematu, po prostu sobie bazgrałam. Bo dlaczego nie? Właśnie w ramach odzyskiwania weny twórczej. Dlatego, że muszę Wam powiedzieć, że artyści też czasami po prostu nie mają weny twórczej, nie wiedzą, co by chcieli namalować, co by chcieli zrobić. Siedzą, myślą. No ja mam trochę taki nacisk ze względu na to, że tworzę ten kanał i nie chciałabym go za chwilę zamknąć, bo już jednak ponad dwadzieścia filmów nakręciłam. Tylko chcę, żeby coś się działo na tym kanale i żeby on był żywy. Jak najdłużej mi starczy energii. Słyszycie szelesty, tak? Szukam nutek do wyrwania. Znalazłam. Jeśli ktoś jest molem książkowym, kocha książki, to oczywiście nikt go nie zmusza do tego, żeby w ten sposób tworzył. Ja specjalnie kupiłam tą książkę z nutami do tworzenia moich obrazków i dzieł. Jest to książka do muzyki, do baletu, także od razu mówię. Także jeżeli kogoś boli serce, to przepraszam. Ja generalnie zużywam też stare książki po prostu jako materiały do tworzenia. Na przykład wczoraj też zrobiłam sobie takie kartki z książki Mała historia muzyki. Po prostu pokolorowałam kartki na różne kolory farbami akwarelowymi. No bo ja wiem, że one mi się po prostu przydadzą, zwłaszcza że w tej chwili tworzę duży kolaż pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetra z krajobrazem, więc i robię to też pierwszy, krajobraz robię pierwszy raz w życiu, więc jakby przygotowałam sobie materiały. Żeby zbędnie nie przedłużać, no to tak, mamy klej jak zwykle. U mnie dzisiaj jest niebieski, bo coś innego robiłam. Mamy mokre chusteczki, bo trzeba mieć. Mamy tu papier, tam jakieś washi tape, szablony, czarna farba. Tak w pierwszej chwili pomyślałam, żeby to było takie bardziej monochromatyczne. Może tak będzie, a może nie. Mamy bądź silniejszy niż twoje wymówki hasło dzisiaj. Muszę troszkę rozwodnić klej. Pędzel. Dobrze, muszę wymieszać wodę. Znalazłam też jakąś resztkę tej serwetki z napisami. Może ją tutaj, nie, bo nie będzie prawidłowo literek. No to tutaj może gdzieś przykleję. No to zaczynamy. Pamiętajcie, jeżeli czegoś nie macie, nie macie na przykład serwetki z napisami, no to po prostu użyjcie jakiejś innej serwetki albo w ogóle zrezygnujcie z tego fragmentu, albo może na przykład macie ochotę napisać własne przemyślenie. Tak, żeby, żeby tutaj było. Jeżeli byście pisali swoje własne przemyślenie na przykład jakimś tuszem, no to wtedy na przykład dobrze jest na wierzchu użyć taśmy klejącej. Że jeżeli później tutaj będziecie na przykład chcieli coś dokleić i przykleić, to Wam się ten napis nie, yy, nie rozmyje. O, zapomniałam słowa.
No to teraz co? Nutki we właściwym kierunku. W poprzednim odcinku, jeśli ktoś nie oglądał, to naprawdę tworzyłam z takich resztek, z resztek katalogu. E, oczywiście to nie pójdzie w niepamięć. Na, mam jeszcze całe mnóstwo pomysłów, co z tym jeszcze zrobić. Mhm. Może jeszcze tam użyję. Mm. Nie mam już klucza wiolinowego. Klucze zawsze tak fajnie wyglądają na tych obrazkach. O, ta strona jest gęściejsza, więc można... Może użyję tej strony gęściej nutek. Lepiej to będzie wyglądać w moim zamyśle. Mhm. O, yy, z Raffaello, tak. Generalnie na tych, te czyste kartki to y, będę je troszkę właśnie robić w innym stylu niż robię dziennik artystyczny, chociaż niechcący już zaczęłam go robić. Dwa odcinki były w takim stylu tego dziennika artystycznego, ale to nie było moim zamiarem. Generalnie nie chcę tak robić. Chcę, żeby te czyste kartki były takim artystycznym zacięciem troszkę czyściejszym, bardziej uporządkowanym niż, e, niż e, dziennik artystyczny. Dziennik artystyczny będzie taki bardziej szalony, kolorowy. Mój kotek zwykle się bawi w trakcie naszego nakręcania filmu. No ale no trudno, nic na to nie poradzimy. Nie będę jej nigdzie zamykać, tylko dlatego, że film kręcę. To nie w moim stylu zupełnie. A co by tutaj jeszcze dodać? Myślę sobie, że, że wezmę troszkę tej czarnej farby, wycisnę. Wycisnę na, na folijkę. Słuchajcie, odkryłam ostatnio, że wyciskanie na folijkach jest fajne, bo można folijkę łatwo wyczyścić, więc wycisnęłam odrobinę czarnej farby. I teraz co? Myślę, że yy, zrobię, sprawdzę, czy się uda w ogóle, no bo jeszcze tego nie robiłam. A bym pociągnęła na przykład takie kreseczki. No i nie wychodzi. Mhm. Coś tam jednak wychodzi.
No w takiej na razie tonacji mamy wszystko grzecznej, spokojnej, czarno-białej. Myślę, że to troszkę złota, o, to jest jakiś pomysł, no bo mam w końcu ten, tą farbkę do ciała. A co ja bym tu jeszcze zrobiła? O, już wiem. Może wytnę trzy prostokąciki. A może ja od góry tutaj przykleję. Czyli co? Nie mamy wymówek. Syn pomagał mi przeczytać te małe literki tutaj, bo coś moje okulary przestały działać i nie mogłam się doczytać, więc ee, <laughs> i się śmiał właśnie, że czy to dotyczy jego, nie? Bo, bo dzisiaj nawet na uczelnię pojechał, ale, ale wrócił i siedzi w domu i się uczy matematyki. I mówi, że <laughs> czy to do niego, <laughs> że ma być silniejszy niż jego wymówki. Eee, nie no, oczywiście, słuchajcie, że nie, po prostu życie czasami nas tak. To co? Papier, z papieru rolki, jakieś kółeczka. Mam tą czarną farbkę wyciśniętą, więc niech się na coś przyda, nie? Co bardziej okrągłe może wyjdzie? Tylko tak, a może nie muszą się trzymać razem. Czyli co? Dzisiaj bez wymówek, bo staramy się robić prosto. Eee, nic tutaj takiego, z czego moglibyśmy mieć wymówki. Eee, papier po wewnątrz był pudełka ze słodyczami, ja już go kiedyś używałam. To nimi spróbuję zrobić tutaj jakieś takie paseczki z tej czarnej farbki, co tutaj mam. Oczywiście nie wiem, co mi wyjdzie, bo już są takie ugniecione. E, może w tą stronę. Nie, nie, tak o, chciałam, żeby były w pionie. O, ciekawe, słuchajcie, fajne, podoba mi się. To co? Co my tu jeszcze? Czy coś jeszcze możemy dać? Czy byśmy już to zostawili, bo wcale nie musimy zapełnić całej tej kartki. No dobra, ponieważ mam jeszcze czarną farbę, to może jeszcze jakąś kreskę tutaj pociągnę. Aha. Woda, farba, farba, woda. Spróbujemy. Mhm.
Niekoniecznie o to mi chodziło, no ale jest, to jest. Mhm. To co? To jeszcze troszeczkę złota bym dodała. Mam jeszcze jedną. A może już wystarczy? Tak, słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest króciutki. Wydaje mi się, że absolutnie wystarczy. Czy jeszcze złota? Zostawmy jak jest. <laughs> Jako artystom zawsze najtrudniej podjąć decyzję, czy to już, czy już wystarczy. Na dzisiaj? Moim zdaniem wystarczy. Życzę Wam wiele, wiele radości z dzisiejszego jej kreacji, żebyście mogli też dostrzec to, co ja dostrzegłam, że wcale nie trzeba dużo, nie trzeba ani dużo czasu, ani dużo, e, zbyt dużo energii do tego, żeby, żeby stworzyć coś fajnego. No i wiecie co? No i dojrzałam, bo ja nie byłabym sobą, gdybym, słuchajcie, nie dokleiła motylka. Przecież motylki zawsze muszą być. Także wszystkiego cudownego, trzymajcie się, pa, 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 pa.